W latach 60. XIX wieku, kiedy w Ameryce szalała wojna secesyjna, medycyna stała na poziomie średniowiecza.
There was no concept of a germ theory yet.
Ludzie nie mieli pojęcia o zarazkach.
A hospital is a place you went to die.
Szpital był jak wyrok śmierci.
I oto Bóg dał jakoby w widzeniu młodej kobiecie Ellen White nowy wgląd w lecznictwo, które stało się jednym z filarów zrodzonego w Stanach Zjednoczonych nowego wyznania – Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. Dziś adwentyści prowadzą niektóre z głównych amerykańskich szpitali.
One of the key ways that we thought we would make history is to create the community hospital of the future.
Uznaliśmy, że jednym z naszych największych wkładów w historię mogłoby być założenie szpitala przyszłości.
Wykorzystują w medycynie najnowsze zdobycze techniki.
To the trained eye, he has an aneurysm right here.
Widzimy tu tętniaka.
Są pionierami przeszczepów serca u niemowląt.
The fact that we can take his heart out, put a new heart in, there's something miraculous about all that.
Możliwość przeszczepienia serca temu maleństwu zakrawa na cud.
Praktykują lecznictwo obejmujące ciało, psychikę i ducha.
Even the curriculum in medical school is changing to incorporate a more holistic view.
Nawet program zajęć na medycynie nabiera bardziej holistycznego wymiaru.
I paradoksalnie, choć wierzą w bliski koniec świata, należą do najzdrowszych i najdłużej żyjących ludzi na ziemi.
Mam dopiero 98 lat.
They live anywhere from 5 to up to 10 years longer.
Adwentyści na całym świecie żyją od 5 do 10 lat dłużej.
It's pretty exciting.
To niesamowite.